Siemanko, ostatnio przeglądałem swój kanał i tak patrzę, kurczę, nie pokazałem Char Futura. Ten czołg jest w grze od trzech czy czterech lat, a ja nie zagrałem nim ani jednej bitwy. Mam na to <laughs> pewnego rodzaju wytłumaczenie. Myślałem, że ten czołg jest słaby, a ostatnio jak streamowałem jakoś od rana, to około godziny dwunastej trzynastej na mój kanał na Twitchu wszedł streamer o niku Kebab Rudego. To jest kanał na Twitchu takiego pana, który ma swojego kebaba w Krakowie. I co się okazało? W swoim lokalu <laughs> miał normalnie mojego streama na telewizorze i wszyscy klienci tego kebaba mogli patrzeć, jak gram w wota. Wszedłem tam na czat i dostałem tank requesta na Char Futura. Zagrałem kilka bitew Char Futurem. Okazało się, że ten czołg jest naprawdę świetny. Przysięgam, nie spodziewałem się, że ten czołg jest dobry. Moduły, jakie na nim mam, to tłumik, staba, wentylacja, do tego dyrektywa na stabilizator. Drugi zestaw jest typowo pod spota, czyli tłumik, C V S, optyka, do tego dyrektywa na kamuflaż. Ten zestaw możecie kojarzyć z czołgów lekkich, Batchata, Buraski, ogółem z bitew, gdzie rzuci mnie na przykład na jakieś bardziej otwarte mapy i wiem, że muszę spotować jakiś przejazd. To wtedy wybieram sobie taki zestaw i jest wszystko super. Tak wyglądają ulepszenia polowe, które wybrałem i lecimy z pierwszą bitewką w tym materiale. Rzuciło mnie na tundrę, losowanie na dziewiąte tiery bez arty. <laughs> Pojadę na heala. Jest to dosyć ryzykowne, ale pojadę na heala. Mam nadzieję, że uda mi się zająć taką pozycję, żeby strzelać do czołgów, które będą chciały wjechać na górkę. Pojedzie ze mną T V P, Skoda, W Z K, A M X, drugi Char Futur. Mamy całkiem dobrą ekipę na healu. Całkiem dobrą. Tak jak przed chwilą <laughs> powiedziałem. Dobrze, dobrze. Czy ja tutaj wjadę bez przyjęcia pestki? Char Futur sprawia wrażenie takiego mułowatego meda. Może między innymi dlatego myślałem, że ten czołg jest taki słaby. Naprawdę nie mam pojęcia, co spowodowało, że myślałem w ten sposób, ale uwierzcie mi, że jak zagrałem tym czołgiem te trzy czy cztery bitwy, to byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony, bo ten czołg ma potencjał i jeżeli ktoś nie wie, jaki czołg wybrać za żetony, to polecam Char Futura. Char Futur jest naprawdę dobrym czołgiem, co zresztą widzicie teraz na ekranie. Co prawda te cztery sekundy między pestkami momentami są problematyczne. Teraz przez to, że mam te cztery sekundy, to byłem taki chciwy na ten damage. Chciałem zrobić jeszcze jedną pestkę, a prawda jest taka, że po pierwszym strzale w Char Futura powinienem się schować, ale mówię, dobra, oddam całego klipa. Co było niepotrzebne, tak to miałbym full H P, a tak przyjąłem dwie pestki. Niepotrzebnie, ale, ale trudno. Nic takiego się nie stało. Nic takiego się nie stało. Teraz mogę robić damage we czwórkę. Jak sami widzicie, działo tego pojazdu jest w miarę celne. Ciekawe, czy to... Co? Tu jest taki piksel? A to jest chyba błąd w teksturze, wiecie? To nie jest normalna pestka.
Coś takiego nie powinno mieć miejsca. Muszę zmienić sobie na hity. A no tak, jeszcze jedna ważna sprawa. Jakie tutaj są parametry działa? Na A P C R-ach dwieście sześćdziesiąt cztery peny, tysiąc czterysta prędkość pocisku, na hitach trzysta trzydzieści peny, tysiąc sześćdziesiąt prędkości pocisku. Czyli tak na dobrą sprawę mamy tutaj działo z Batchata. Dosłownie to samo. trzysta dziewięćdziesiąt alfy, taka sama pena, chociaż nie, na Batchacie chyba jest trzysta czterdzieści. Kurde, nie pamiętam. Tyle gram tym batem, a nie pamiętam takich wartości. Ciekawe, czy to wejdzie we czwórkę. Nie wiem, czy chcę sprawdzać. Jak będę miał lepsze bicie. Nie, nie weszło, szkoda. Mam spota po strzale. Okej. Pytanie od czego? Czy od Kunze Pancera, czy od Leoparda? Zaraz zniknę ze spota, to spróbuję wychylić się na tego Szarfutura. Oho. Foch B. Co ty robisz, kumplu? A, ten K P Z... Co? Ciekawa pestka, nie powiem. Bardzo ciekawa. Patton tutaj podjeżdża pod moją bazę. Patton jest na jeden strzał. W sumie to na dwa. O, na jeden polosowało mi. Tylko kurczę, jestem na jeden strzał. Mam sto dziewięćdziesiąt pięć H P. sto dziewięćdziesiąt pięć H P. Spróbuję przeładować i zająć się tym leopardem. Jeśli się nie mylę, to będę mógł zagrać w tym miejscu. Widzę, że tam Szarfutur jest wcelowany w górkę. Ale to nie powinien być dla mnie problem. E cztery będzie podjeżdżać. Mam jeszcze osiem sekund do przeładowania i najprawdopodobniej uda mi się wykończyć tę E cztery. Jeszcze cztery sekundy. Zostaw tym konwojem tą E cztery. Zostaw ją. Co ona ci zrobiła, kumplu? O, dobra, mamy to. Zdążę, nie zdążę, zdążę, zdążę. E cztery jest na jeden strzał. To się wykończy? Kurczę, chyba nie. Leopard ma dwieście H P. Ja tej E cztery nie dobiję. Nie, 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 nie. Wolę nie ryzykować. Ile to jest metrów? dwieście osiemdziesiąt siedem. Niby nie będę mieć spota, ale jeśli mam być szczery, wolę, wolę to zrobić tak jak teraz, że zagram nieco bardziej pasywnie, <laughs> nie tak jak przez całą bitwę, że gram tak na chama, bez przemyślenia danego ruchu. W sumie mogę przeładować. Jak przeładuję, to spróbuję pojechać po tego focha. Ten foch stoi w takim miejscu, że ja najprawdopodobniej złapię double busha i będę mógł do tego focha strzelić jeden lub dwa razy. Zaraz się okaże. Ile on ma H P w ogóle? Ponad tysiąc czterysta. Dobrze, dobrze, dobrze. Miałem jeszcze dziesięć sekund do przeładowania. Jak ty stoisz tym tedekiem? Mm, albo mam inny pomysł? Nie będę pchać się pod tego focha, tylko spróbuję zagrać na tego Kunce Pancera. To jest dobry pomysł.
Ba, to jest nawet bardzo dobry pomysł, patrząc na to, gdzie są wszystkie czołgi. Zostało tylko pięciu przeciwników. Więc ja muszę zrobić to w ten sposób, żeby uniknąć jakiegoś ognia krzyżowego. Tak jak teraz. Kunze Panzer strzelił, ja mogę na spokojnie wyjechać, wykończyć go. Teraz mogę obrócić się na obiekta siedemset pięć A. Ten obiekt jest obrócony do mnie plecami. Wystarczy tylko skupić. Mam jeszcze jedną pestkę. Przeładuję. To znaczy przeładuję. <laughs> Zacznę ładowanie. Mam trzydzieści sekund. Jest całkiem spora szansa, że uda mi się przeładować i zrobić jeszcze jeden magazynek w focha. Tym bardziej, że ten gracz ma dużo H P. Mam jeszcze piętnaście sekund. No już nie ma dużo H P. T dziewięćdziesiąt pięć ma znacznie więcej. To jedziemy po T dziewięćdziesiąt pięć. Byleby zrobić jeszcze jedną pestkę, to będę zadowolony. Może w tego... Nie, nie uda mi się w obiekta siedemset pięć A. T dziewięćdziesiąt pięć K D. Kurczę, czy ja zdążę? Czy ja zdążę? Może być ciężko. Nie. Niestety nie zdążyłem. A szkoda. Szkoda, bo miałbym ponad pięć tysięcy uszkodzeń. Murowanka, losowanie na ósemki, jest jedna arta. Wybiorę zestaw pod spota. Chcę zobaczyć, jak działa Char Futur pod spota. Nigdy tak nie grałem. To jest może moja piąta albo szósta bitwa tym pojazdem. I chcę po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Uuu, <laughs> to ciało jest jeszcze gorsze niż w Batchacie. Oj, to trzeba się postarać. Nie wiem, czy graliście kiedyś Batchatem bez stawy. Jeśli nie, to nie polecam, chyba że gracie jakiś turniej. Ja akurat grałem często Batchatem bez staby ze względu na to, że Batchat był moim takim turniejowym czołgiem. Po prostu czułem się na nim najlepiej i zawsze jak trzeba było grać bez staby, to ja mówiłem, że ja mogę grać, bo już jestem do tego tak czy siak przyzwyczajony. Jest C D C, na którego niestety bicia nie mam. Będę mieć za to bicie na Senlaka. Ten Senlak zaraz powinien dostać spota, jeśli się nie mylę. Jest jeszcze L H M T V. Mm. Dlatego nie chcę za bardzo podjeżdżać, ponieważ boję się, że ten light może stać gdzieś tutaj w tym, tym miejscu i mogę dostać jakoś niepotrzebnie pestkę. Źle strzeliłem. L H M T V jest na drugiej stronie. Są jeszcze jakieś czołgi lekkie? Nie, tylko Senlak i L H M T V. Joch jedzie przez środek mapy. Ja spróbuję jakoś do niego strzelić. Czy ja mam spota? Nie, spota nie mam. Jeszcze dwie pestki. Spota teraz mam na pewno. Hmm. Spróbuję go wykończyć, czy nie będę mieć... O, będę mieć, dobra. Joch w garażu, ja teraz przeładuję. Zmieniłem na hity, zrobię to w ten sposób, żeby zostawić sobie A P C R-y na późniejszą fazę bitwy. Tym bardziej, że na murowance takie A P C R-y mogą mi się przydać, jak będę musiał strzelać przez jakieś płotki czy, czy inne przeszkody. Z tego co widzę, to najprawdopodobniej wygramy las. C D C chyba ucie... O kurka wodna. Dobra, żyję. <laughs> Nie wiem jak, ale żyję. Zaświeciłem Skodę w tym lesie. Uuu, tysiąc... O kurczę. Mm, to jest C V S. To był C V S w skrócie. To jest najgorszy moduł, jaki jest w tej grze. Najgorszy. Uhuhu. Dobra, trudno.
Trudno, trudno. Przyjąłem dwie pestki, ale to nie jest istotne. Ważne, że, ważne, że light jest na jeden strzał. To jest najważniejsze. Ja mogę teraz przeładować. Leopard P T A jest na A siedem, dobrze. Mam pomysł, co mogę teraz zrobić. Mam pomysł, mam pomysł. Arta K D. Ja już nie jestem na spocie. L H M T V jest na jeden strzał, więc na dziewięćdziesiąt procent ten gracz nie podejmie ryzyka i nie będzie chciał tutaj przyjechać. C D C jest na wykończeniu. Wystarczy, że ktoś do niego strzeli. Ile to jest metrów? osiemdziesiąt. Super. Super, super. Z racji tego, że mam C V S-a, to powinienem zaświecić Leoparda P T A bez żadnego problemu. Czy ja chcę strzelać? Czysto teoretycznie mógłbym, ale na ten moment po prostu poczekam, bo ten Leopard P T A najprawdopodobniej, <laughs> ale cały czas powtarzam te same słowa. Ten Leopard P T A jest zmuszony do tego, żeby uciekać. Jest L H M T V, czy ktoś go może wykończyć? Nie wiem, czy ja spotnę tego Leoparda, jest to odległość ponad trzystu pięćdziesięciu metrów. Hmm. Musiałbym skrócić troszkę dystans. Jakby to był czołg ciężki, to bym się o to nie martwił. Ale z racji tego, że jest to met, to... to może mi uciec bez spota. Nie, nie ucieka. Okej, Leopard jest cały czas w tym samym miejscu. To ja po prostu wyjadę sobie na tego Phase'a. Wkleję dwie, trzy pestki. Tak jak mówiłem, ja tę bitwę rozgrywałem bardziej pod spota, tak żeby zobaczyć, jak to wygląda na tym Char Futurze. Nie wygląda to najgorzej. Można tym spotować, w razie czego jak, jak rzuci nam prochorówkę i light nam się wywali. Łączę przeładowanie, ten Leopard P T A ma full H P. Mm, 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 mm. Mogę go w sumie spotować. Zrobię to tak jak teraz. Po prostu podjadę na blisko i spróbuję go zaświecić. Jest Leopard P T A. Proszę do niego strzelać. Sojusznicy. Jest L H M T V. Dawać, dawać. Nie idź tym Emilem. Dlaczego? Mm, nie dostanę nic po spocie. Nic, a nic. Dostałem tylko trzysta po spocie. O, może go wykończę? Nie, nie wykończę. Druga bitwa również zakończona zwycięstwem. trzy tysiące dwieście spota, tysiąc osiemset damage'a, trzy fragi, wynik drużynowy. Raport szczegółowy i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym filmiku. Lotnisko, znowu losowanie na dziewiąte tiery. Jak już rzuciło mnie na, na lotnisko, to mogę wam w sumie pokazać zmiany, które, które są testowane na tej mapie. Nie wiem, czy je widzieliście, czy nie. Jak nie, to na pewno macie to gdzieś teraz na ekranie.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
Mi osobiście najbardziej podoba się ta zmiana, że w końcu nie będzie można strzelać z tej półki na D osiem na mordownię. To jest, to jest tak głupi przestrzał, nie wiem kto na to wpadł. Z tej strony jest przestrzał, z tej strony nie ma nic. Tak samo, tak samo W G chce zmienić tutaj cały środek, ale to tak jak już przed chwilą wam powiedziałem, macie wszystko na ekranie. Tygrys dwa, czy ja go przebiję, jak, jak będę strzelać w taki oto sposób? Tak, przebiję. Jeszcze on teraz pokazuje mi górną płytę pod takim kątem, że nie ma żadnego problemu z przebiciem. Mogę nie zdążyć przez to, że gram Char Futurem, chociaż może. Dobra. Tygrys w garażu. Tygrys w garażu. O kurczę, a co jakby wjechać boostem? Tylko tak. T trzydzieści nie ma spota, Wutek nie ma spota, V K, Batchat, E siedem pięć. Nie wiem, czy jest sens, żebym wjeżdżał tutaj tym boostem. Zbyt dużo czołgów nie ma spota. T trzydzieści teraz jest na spocie, ale... Ale to nic mi nie daje. Nic a nic. Nic a nic. Jeszcze moi sojusznicy tracą H P w bardzo głupi sposób. Nie wiem jak w sumie, ale, ale niech będzie. I S dwa dwa tutaj podjeżdża. A T trzydzieści cały czas zaznacza środek i tak patrzę na H P tej T trzydzieści, to cały czas ma fulla, więc za bardzo nie rozumiem, dlaczego, dlaczego cały czas tam pinguje, ale, ale okej, niech będzie. To jest, to jest fałeczka. Ta fałeczka zaraz będzie K D. Dobra, udało mi się trafić tę fałkę. Nie, nie ma co ryzykować. Nie ma co ryzykować. W taki oto sposób możemy wychylić się tylko i wyłącznie jeden raz z tej pozycji. Przeciwnicy nie wiedzieli o tym, że ja tutaj jestem, dlatego zrobiłem takie coś. Teraz po tym strzale, jak już trafiłem tę fałeczkę, to fałka spodziewa się, że mogę zrobić dokładnie to samo, więc nie ma sensu, żebym to robił. Lepiej zagrać sobie od środka. Tylko teraz jest taki problem, że dostanę najprawdopodobniej spota od tej półki. Tak czy nie? Tak jest. Czyli w tym miejscu stoi standard albo A A T sześćdziesiąt. Tu, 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 tu. Czy coś tutaj jest na tym środku? Halo, halo. Pokażcie się. Co nie ma spota? Jeden Tedek nie ma spota, okej. Ten Tedek pewnie stoi na bazie, chociaż nie wiem, nie mam żadnej pewności. Za to ja mogę teraz jakoś wyciągać tego standarda B, jak dobrze się ustawię, czy nie? Nie, nie mogę. Oho, mam spota. Skąd? Z tej półki? Ile to jest metrów? Sprawdźmy to. dwieście czterdzieści dziewięć metrów. Tak, dostałem spota z tej półki. Dostałem spota z tej półki od A A T sześćdziesiąt. Ja chyba zaryzykuję. Załaduję sobie A P C R i spuszuję. I spuszuję bazę przeciwników. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Naprawdę, nie wiem, ale jadę. Jadę, bo ta bitwa jest nudna, jak każde lotnisko. Pytanie, gdzie jest ta arta. Plus pytanie, czy nie spotkam tego T D K ósmego tieru po drodze, bo jak tak, to wtedy zabraknie mi pestek. Zabraknie mi dosłownie jednej pestki, albo nawet dwóch, albo nawet dwóch, zależy jakie będę mieć losowania. Póki co nie widzę nikogo. Jak spotkam tego T D K, to będzie wszystko super. Bo tego T D K sobie rozwalę na trzy strzały, potem zajmę się tymi T D Kami, które są na tej półeczce. Ewentualnie mogę podjechać w to miejsce i zaświecić sobie standarda oraz A A T sześćdziesiąt. Jest wutek i mam na niego bicie.
Strzelę jedną pestkę. Zaświecę go? Nie. Oho. Dobra. To niezły strzał. Wiecie co? Ja skończę tę artę. Na spokojnie. Przeładuję sobie i wtedy podjadę po tego W T K. Zepsułem to po całości. Tego nie było, ok? Zapomnijmy o tym. Nie widzieliście tego. Aha. Dobra. Mamy problem. Mamy problem, widzowie. Jeszcze jesteś na H E kach, co? Nie, nie jesteś na H E kach. To dobrze, bardzo dobrze. Próbuję go jakoś wykiwać. No, nie rozbij się tylko. Aha, no i się rozbił. Nieważne. Chodź tym Charioteerem. Dobra. Batchat jest na moje dwa strzały. Ciekawe, czy ten bat będzie mnie gonić. Jest na to całkiem spora szansa, ale ja się tym nie przejmuję. Tym bardziej, że mam teraz na biciu tego standarda B. Weszło. Spróbuję go wykończyć. Weszło, dobra. Gdzie jest ten Batchat? O, tutaj. Mm, coś tak czułem. Minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery. Mam jeszcze dziesięć sekund do przeładowania. Tylko, no właśnie, ten Batchat wyciągnie mnie, mnie pod te deki. Co to jest? Czemu trzy czołgi się na mnie ulewają? Jeszcze mu polosuję albo mnie podpali. Dobra, nie podpalił mnie. Dobra, to było głupie. Ten Batchat tak szybko przeładowuje? Aha. Ale to zepsułem. Nie wierzę w to. Jeszcze strzeliłem za zero w działo W T K. Ah. To jest niesamowite. Ale pomimo takiego faila udało mi się zrobić ponad cztery tysiące osiemset uszkodzeń, co wydaje mi się jest naprawdę dobrym wynikiem, patrząc na to, że mamy cztery sekundy między pociskami. Uwierzcie mi, ja na samym początku myślałem, że ten czołg jest tragiczny właśnie przez te cztery sekundy, bo wychodzę z takiego założenia, że jak gram takim magazynkiem, to chcę jak najszybciej pozbyć się tych pestek. Tak samo miałem z Astron Rexem. Na samym początku uważałem, że Astron Rex jest tragicznym czołgiem. To się później okazało było błędnym myśleniem i z każdą kolejną bitwą coraz bardziej doceniałem Astron Rexa. Tak samo jest z Charfuturem. Pierwsza bitwa była taka, okej, jakoś mi się tutaj ułożyło, zrobiłem ponad cztery i pół tysiąca uszkodzeń, ale to była długa bitwa. Potem w drugiej bitwie Znowu zrobiłem ponad cztery tysiące uszkodzeń, a bitwa była zdecydowanie szybsza. Największym plusem tego czołgu jest to, że jak wyjedziemy na jakikolwiek ósmy tier, to jest całkiem spora szansa, że uda nam się rozwalić ten czołg na cztery pestki, chyba że jakiś chatek będzie używać H P-ków, ale na ósmych tierach jest to raczej rzadko spotykane. Ostatnia bitwa zakończona zwycięstwem, cztery tysiące osiemset uszkodzeń, cztery fragi, duży kaliber. Niestety nie przekroczyłem <laughs> magicznej bariery pięciu tysięcy uszkodzeń, wynik drużynowy. Jest to top damage, drugi exp, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. Trzy bitwy, sto procent W R A, trzy tysiące osiemset uszkodzeń, ale trzeba brać to pod uwagę, że zagrałem jedną bitwę typowo pod spota, jak rzuciło mnie na murowankę. Nie musiałem wybierać tego zestawu, ale chciałem zobaczyć, jak gra się tym czołgiem pod spota. I to jest dosłownie taki sam feeling jak na Burasce czy Batchacie. Dosłownie to samo. Działo rozwalone. Kamuflaż bardzo dobry. <laughs> trzy tysiące osiemset uszkodzeń, tysiąc trzysta asysty i tysiąc siedemset średniego expa. Podsumowując, jeżeli nie wiecie, jaki czołg wybrać za żetony, to Char Futur jest naprawdę świetnym wyborem, tylko trzeba pamiętać o tym, że jest to trudny czołg i trzeba troszkę nim pograć, żeby zrozumieć mniej więcej, jak działa ten pojazd. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!